Weź ryby do oporu.
Jakie ryby są?
Nie wiem, jest tu jeden jest.
Masz, pysz.
Poczekaj, jeszcze tu mam chyba. Nie, tu nie mam, a tu mam, ja jeszcze mam.
Sumy mam.
No to bierzcie, co są mocie. Jeść. Jeść wszystko do oporu, przynajmniej nie będzie głodny.
Dobra, teraz ty, tylko o rajdzie.
Nie, nie udało się. Za duża liczba członków.
Kurwa, no nie wierzę, dobra.
Weź wyrzuć Karina, Bogdan, bo ona nie wiem, czy gra.
Już. Dobra, wyrzuć, szwagra wyrzuciłem już, teraz.
Karina!
Dobra, już poszedł. Kurwa, szwagier poszedł.
A kto się teleportował teraz?
Ja.
Dobra.
No to lecimy wszyscy. Chodźcie.
To lećcie, a ja tylko kota wezmę tylko.
No jesteśmy tutaj, no.
Szybciej.
Już jesteśmy za tobą, Szymek.
Dobra, ja też już lecę. Atakuj wszystkich wrogów.
Głupek ten tunel wybudował, nie wiem, co za debil.
Dobra jest. Kurwa, w tekstury się wjebałem. Ale mi się kamera... Dobra, jest git.
Gdzieś tam biegniecie.
Ja nie wiem, pilnowałem cię, Szymek, ale teraz to mi znikły z oczu.
Z tyłu jest. Z tyłu za tobą jest. A ja za Szymkiem. No,
Szybki prysznic.
no wpierdzielił, że się w ta woda pier.
Dobra, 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 na spokojnie. Teraz ta ciśnienie mi się tak fajnie podniosło.
Tak.
Nie wiem, kto tu płynie.
Dobra, jest tu ok.
Aha.
O, słyszałam, że tam ktoś poleciał.
Spadłem pod wodą.
Czekaj, pójdę zobaczyć, czy tam petów nie ma żadnych.
Ja mam te maski, hej.
Dobra, luz, później maski. Bezpiecznie. Odpalasz?
Strasznie.
Nie?
Odsuńcie się, no.
Ja przy... Cicho.
Kim ty jesteś, Apartment?
Jak daleko trzeba być od niego?
Zaraz wyjdzie spod ziemi, no. Trzeba być kawałek. I tam Bogdan, uważaj tam.
Dobra, luz.
Jest na górze, jest na górze. Jak się spiął, żeby widzieć.
O, ale coraz laguje.
Jeszcze go nie ma awatarka.
Ja na ich nowej windzie.
O, jest.
O matko, jest.
Zróbcie screena i coś wyślijcie, no. Dajcie mu patrzeć.
Dobra, idź w ten mur prosto.
Ale mu widok, kurde. Idź tam, ból to wszystko, kurwa. Niech to leci.
O kurwa,
O kurwa, ale trzęsie.
Idzie. Dobra, Mówiłem się sunie, git jest.
Sunął się? Sunął się!
Ej, gdzie stał pies na baby i bogini?
Dobra, cicho, cicho.
Kurde.
Żartuję, to oni są w naszej bazie, w La Postre.
No i bardzo dobrze.
No przecież widzę, na W ginie, na baby ginie i Bogumił ginie.
O.
O kurwa, no to są u nas, no.
Ale na zimie?
Tak.
Tak.
Trzeba tam lecieć i z rzemieślników zbierać i do tego.
No teraz to jest problem, no.
Teraz to już ten, bo tu
Ja nie jestem w klanie w ogóle, nie?
No. Ja muszę to zrobić, ale muszę najpierw to te.
Ale
Lecą, lecą murki.
O, laguje.
Zabijaj się i ten. Zabijaj niewolników i da Jabalal, nie? Ale laguje, ma pierdziel.
Zdążę? A,
Nie, dobra.
Może teraz się wrócą, bo wyrajdujecie, to może trochę poczują.
Ole się sypie.
Poczują na pewno, kurwa, poczują na pewno.
<laughs> Jaka dziura.
Dobra, ja jeszcze wchodzę z bombami.
O!
Zbyszek tam umarł. Zbyszek umarł.
Kurwa, padło coś. Koń chyba padł.
Zbyszek tam jeszcze.
Chodźcie tutaj.
Ole lagi.
Powoli trzeba wchodzić, powoli, powoli, powoli.
Powoli, powoli.
Za szybko to...
To nas powoli.
Zbierzmy się w grupę, pamiętajcie. Ty to jest...
Żeby nas nie zamknęli zaś tutaj, kurde.
Kurwa, chcę tą świątynię osłabić. Ja bomby pod świątynię. Uwaga. Kto ma bomby?
Ja mam jedną.
Ale czemu pod świątynię? Dawaj, wbijamy się tam do seta od razu. Tu są drzwi.
Kurwa, teraz to dobra, to te dwie zostawiłem.
31 proszku mam.
A masz... Ale nie masz smoły. Którą tam? Po lewej czy po prawej?
Tą brązową. Brązową bramę.
Coś tam w środku jest. Nie ma więcej bomb, mam tylko dwie. Kto ma jeszcze? To mi.
No, ja nie wiem.
Ej, tu jest Jacek, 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 bierz z konia. W koniu masz.
Gdzie w koniu?
Rób bomby. W koniu ci zaraz włożyłam do tego konia, zdech ten koń.
Ja nie widzę tego konia.
I oni mieli...
Co by to było, jakbym jeszcze seta odpalił?
Ten awatar to ile? 30 sekund?
Minuta.
Kurwa.
Dobra, wzięliście, tak? Wzięliście to?
Stójcie, pilnujcie, pilnujcie, bo ja muszę skrapcić te bomby.
Dobra.
No kurwa, wyczyny, nie mam bomb odkrytych, ale jazda. Dobra.
Zielarka, a ty tam zabijasz na tą zimę?
Bo muszę jak najszybciej sekundę, bo ja muszę...
Bo tam wszystkie rzeczy ze skrzynek też pozabieraj, nie?
Najważniejsze to są, kochane, bomby.
Jo, bomby i niewolników.
A ja kurwa...
Tu jest niewolnik jeden, widzę. Koło SOS.
Pilnujcie mnie. Po co?
Jest, no i to chyba z tym.
Gdzie ty jesteś? Dobra.
Stoję.
Co tu jest tygrys od nich? Nie, to nie no. Nasz.
Dobra.
Nie stresować się, bo nie mogę znaleźć tych bomb.
O, tam masz nawet trzech niewolników.
Kurwa, jestem w środku, ja pierdolę.
No to nas wymucą do zera, nie?
A tam kurwa 3000, 300, 500 proszku było.
O, to ja strzelam gazówkami, próbuję ich otruć.
Aha.
Ty no nie...
Nawet czytać mnie nie chce.
No to co zrobić?
Noż.
Ja pierdolę.
Dzbanek musisz odkryć. Wytwórca mebli i dzbanek.
Nie, kurwa, jeszcze nie weszli chyba. Poczekaj, bo się zrespiłam. Nie, są już w środku. Error już tu siedzi.
Wybijają wszystko, co się
Już robię.
Zrespiłam się, ale nie wiem, czy ja tu cokolwiek zrobię, bo mnie zabijają.
No to grubo.
Dobra.
Przecież będą tu wracali do bazy z łutem, nie?
Ale mi...
No to chyba, że będziecie na obelisku ich pilnować, bo oni wrócą obeliskiem.
A właśnie.
Obelisk musielibyście obstawić.
Cicho.
Idzie ktoś?
Cicho.
To idzie.
Uwaga, podstawiam. Odpalam.
Odpalaj. Uwaga.
Kurwa, ja pierdolę.
Niestety muszą być straty.
Oni na pewno do obeliska pójdą. Madzia, to chodźmy się wycofamy.
Nie,
Ale nie rozdzielamy się, no kurczę, pieczone, co wy.
bo nie rozdzielamy się, bo trzeba pilnować Jacka teraz.
Oni są zajęci tą bazą.
Nie.
I tak tu wrócą i tak.
Jak coś, to jest za bramą trzech NPC-ów, nie?
Nie wiem, czy poszła brama już.
W każdym bądź razie. Ej, tutaj ktoś trzy bomby postawił, tak?
Ta, ja.
Usiądź! No jak te psują.
Jeszcze jedna brama.
No ja.
Ja stoję tutaj, żeby nas nie zamurowali w razie co, nie?
Posłania już nie mam. Więc nie wiem, gdzie będą szli, nie mogę wam powiedzieć. Zbierają wszystko. Jeden na trupie do bazy.
Uwaga, odpalam.
Słuchajcie, jeden poszedł na trupie do bazy, to nie wiem, czy sejfu nie będą chcieli gdzieś tu postawić.
Dobra, luz.
Bo tyle zdążyłam zauważyć.
Nie wiem, czy po...
Tam jest NPC za tą bramą.
Się tak wydawało, że poszła, bo to tak chociaż
Poszła, bo tygrysy pobiegły.
Tylko wiesz, ja to mam skrzynki zamknięte, więc mogą nawet rzemieślników zabrać, chyba że będą wysadzać tutaj.
biją tam kogoś.
Jak nie będą wysadzać tutaj, to jeszcze masz Tomek szansę zabrać to wszystko stąd.
Kurwa.
No.
Nie jestem w klanie.
No ale niewolników już nie ma, to wystarczy, że wejdziesz.
No nie wejdę, bo jestem w zbroi strażnika.
Ty wejdźcie z tymi, kto ma jeszcze pety? No niech tam wyśle te swoje pety, wyślijcie pety.
Ja już wysłałem.
Ten Le Factor, on będzie miał wszystko na sobie. Farnikateru. On pewnie kurwa wiedział o tej miejscówce, bo nie wierzę. Musiał któryś z nowych wiedzieć. Bo on wszystko bierze na siebie. La Farnikater. On wszystko bierze na siebie. Z tego co ja widzę.
Nie wiem, ja z tego tygrysa muszę wycofać.
A mój nie chce iść w ogóle, nie wiem czemu.
No bo zlagowało was.
No kurwa, przez te jebane... Nie mogę się ruszyć.
Ty, kto ich leczy?
Ja ich leczę.
Skończyłaś?
Bo też leczysz ich wtedy.
A, to nie wiedziałem.
Skończyliście?
Chyba mój to polegnie. A nie.
No
A, cześć Andrzej.
Ej, bierzcie te koty, żeby atakować. Wysyłajcie.
Ty masz na ziemię posłanie?
Mam.
Bo moje posłanie rozwalili. Jak twoje stoi, to możesz próbować tam jeszcze wbić i coś uratować. Chociaż pod tym.
Dobra, a słuchaj, sprawdzałaś dziennik?
Ale nie wiem. Sprawdzałam, na razie bomb nie wzięli, może się cofnęli, bo mają rajd awatarem. Jeżeli cofnęli się, to może się cofną.
Zabili niewolników?
Tak, wszyscy wybili. Teraz ten...
Ktoś się cofnie kota swojego.
No właśnie próbuję, ale nie chcę iść.
Ja zdążyłam wejść do gry, patrzę, że kurwa nas rajdują. Nie zdążyłam się tam tepnąć, żeby zabrać wszystko. Oni już weszli, wiesz, tam co tam jedna płytka, to wiesz.
Czekaj, zaraz spróbuję. No bo tam jest tak.
Ty, Silver, Silver, to popilnuj tutaj, dobra?
No.
A ja wejdę ze swoim teraz.
Posłanie rozwalili, wiesz, nie wiem jak te twoje.
Dobra.
Mi posłanie rozwalili, ale na razie
Dobra, sprawdzaj świątynię, czy jest set.
strażnice strzały zabrali, to wyciągają to, co jest otwarte.
Lecz ty.
A jak pająk?
Koty.
Ej, weźcie, zmieńcie na chwilę imprezę, my, słuchajcie, rajdujemy zielarka i ten. Bo nic tak nie pomożemy, a wiesz...
Nie ma.
Dobra, ale dobra, to i tak tam musicie pilnować tego obeliska, bo pewnie będą...
Nie ma.
Okej, okej.
Ma co wspinać.
Koty leczcie.
Róbcie swoje po prostu.
Dobra, Andrzej, chodź, pójdziemy na dół.
Ty, mam jeszcze bomby. Gdzie podkładać te bomby?
Tutaj.
Brama się otworzyła, czy mi się wydaje?
No, jest tu ktoś.
Ale oni jak będą wracać, to przecież oni mostem sobie przejdą.
Ty, pod te drzwi trzeba podkładać. Do bazy trzeba podkładać.
Pod które? Ale to framugi najpierw, wiesz, nas zamkną.
Jak masz świątynię, framugi. Tak, tak. Framugi tu.
Pilnujesz mnie, Szymon? O, tak. Nie mam maski. Nie mam maski.
To oni są. Szczylo tutaj.
No, spokojnie.
Jacek, mam maskę. Chodź tu, gdzie ty jesteś?
To musisz mi wyrzucić, no.
Stój! Gdzie jesteś?
Tu przy bramie, no.
Koty trzeba stamtąd wziąć. Musimy wyjść i koty.
Dobra, słuchajcie, chodźcie, wycofamy się na razie, bo to nie ma sensu. Chodźcie się wycofamy i przyjdziemy tutaj się...
Masz tą maskę tutaj koło kota swojego gangstera.
Wycofka, wszystko, wszyscy na obelisk. I z obeliska później tego.
Ale oni to zabudują, jak stąd odejdziemy.
Bo... To i co z tego? Ale zadaliśmy potężne straty, spokojnie, on wszystkiego nie zrobi, prawda? Mamy jeszcze bomby, no. I pójdziemy z drugiej strony, bo jak tak będziemy walczyć, że będziemy ginąć na darmo, to nie ma sensu, no.
I jeszcze ja sobie tego peta wezmę.
No.
Mamy ogromne straty, tak?
<laughs>
Oni właśnie przynieśli, kurde, cały lód od zielarki.
No ale to nic nie poradzić na fakty, na te skrytki. Trzeba to wykorzystywać i koniec, no. Dobra, wszyscy ten... w stronę Skowrona, prawda? I tam się rozdzielimy i zorganizujemy spokojnie.
Znaczy to ja lecę po bomby, nie? Ewentualnie, poproszę.
Janusz, tylko wiesz, tego. Każdy sobie da radę na dżunglę dojść do tego?
Mhm.
No, no.
Pet jakiś ma prąd?
No to, ale poczekaj, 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 poczekaj. A Janusz jak dojdzie do bazy?
Słuchaj, spokojnie.
Będzie musiał ktoś eskortować.
No to idź, Madziu, teleportujesz się później do Skowrona, na spokojnie, bo jak zaczniemy szarżować tak jak wtedy, to nas wybiją i nic tam nie będzie. A tu jest taka prawda, że jest już stracona sytuacja u zielarki. No kurwa, wyczyścili wszystko i koniec, no. To jest właśnie chowanie po skrytkach towaru, kurwa, proszku i dupa, no. No Madzi mają to do siebie, że nie mają nic i na niczym im nie zależy, no. Mnie też boli serce, bo słuchaj, wiem, bo przecież legendarne te płatnerze kowale daliśmy zielarce, nie tak? No ale co zrobić? Nic nie poradzimy na to, no. Mam nadzieję, że teraz Andrzej z zielarką zrozumieją to, że to jest wojna totalna i trzeba nas wesprzeć.